To naprawdę ona. Agnieszka Chylinska pokazala zdjecie, wyglada na starsza o kilka dekad. Agnieszka Chylinska nie boi się szokować swoim wizerunkiem. Wręcz przeciwnie, ekstrawagancki wyglad to poza silnym jak dzwon glosem, jej drugi znak rozpoznawczy. Nowe zdjecie, które znana piosenkarka opublikowala na Instagramie, to jednak nie esa kolejne nowe tatuaże czy kolorowy irokez na głowie. Tym razem Chylinska przeszła szokująca metamorfozę i jest nie do poznania. Kogo przypomina internautom? Trudno znaleźć w naszym kraju kogoś, kto nie słyszał choćby jednej piosenki Agnieszki Chylińskiej lub zespołu O. N. Od 2008 roku wielka gwiazda zasiada również za stolem jurorskim programu Mam Talent i dalej rozwija swoja karierę solowa. Chylinska przeszła już przez większość gatunków muzycznych. Kiedyś znana głównie jako gwiazda rocka. Po latach nagrywała również piosenki w klimacie pop, dance i z elektroniczna nuta. Ale Agnieszka przecież lubi się zmieniać, jak się okazuje, nie tylko w swoich upodobaniach muzyczno-artystycznych. Tym razem Agnieszka Chylinska postanowiła zaprezentować się swoim fanom jako babcia. 20 stycznia artystka opublikowała na Instagramie zdjęcie starszej kobiety siedzącej tylem do obiektywu, wpatrującej się w wyświetlacz kamery. Było to ujęcie z planu nowego teledysku piosenkarki. 2 dni później Chylinska zamieściła na swoim profilu jeszcze dziwniejsze fotografie. Pozuje do niej ucharakteryzowana na kobietę w podeszłym wieku. Najpewniej jest to charakteryzacja do teledysku jednej z jej nowych piosenek z albumu Never Ending Story. Internauci od razu zaczęli upatrywać się w Agnieszce podobieństw do nieco postarzonej. Julii Roberts, a ja myślałam, że to Julia Roberts, stwierdziła jedna z komentujących. Trochę taka starsza Pretty Woman, wtórowała jej inna. Agnieszka Chylinska w autobiograficznej piosence śpiewa o synu. Mówili 2 lata i przestanę plakać. Cudzysłów. Agnieszka Chylinska zaliczyła stłuczkę. Co się stało? Nowy tatuaż Chylińskiej wywołał konsternację. Coś poszło chyba nie tak.